Siemano, witam wszystkich serdecznie w sobotę. Bez owijania lecimy tutaj z kolejnym dniem Survivalu. Dzisiaj wracamy do Betfana, a Betfan ma dla wszystkich nowych użytkowników przygotowaną promocję, więc jeżeli jesteś zainteresowany, możesz tutaj takie konto założyć z naszego linku, który będzie się znajdował w opisie tego filmu. No i na czym to polega? Tutaj jest potrojenie pierwszego depozytu, bardzo prosty, przyjemny, yy, przyjemny bonus. Wystarczy wpłacić minimum pięć dyszek, maksymalnie sto pięćdziesiąt, no i Betfan tutaj potraja odpowiednio wpłaconą kwotę. W przypadku wpłaty stu pięćdziesięciu złotych, trzy stówki jeszcze są bonusu i czterysta pięćdziesiąt jest łącznie nagranie. Bonusem gra się jak chce. Jedyne tutaj wymagania ze strony Betfanu to kupon składający się z minimum dwóch zdarzeń z łącznym kursem trzy zero. Tak jak mówiłem, jeżeli ktoś tutaj jest zainteresowany dołączenia do bukmachera z koniem tutaj w reklamach, odsyłam do pierwszego, do pierwszego, do opisu tego filmu. Lecimy oczywiście z, dzisiaj będzie dziesiąty dzień misji, także witam Ciebie serdecznie jeszcze raz na tym filmie. Jeżeli tutaj wbiłeś, to gorąco zachęcam, żeby zostawić łapkę w górę, zasubskrybować ten kanał, dzięki czemu cały projekt tutaj może się rozwijać. Lecimy. Będzie jeszcze oczywiście konkursiwo, będzie mój kupon, ale najpierw zapraszam Was wszystkich jeszcze na nasze media społecznościowe, Facebooka, Instagrama, Discorda, szczególnie tutaj na tego Discorda. Dzieje się mnóstwo rzeczy, odpaliliśmy teraz, yy, przed chwilą była Liga Typera, teraz jest odpalony turniej, akurat tutaj się wszystko tak ładnie spina, że yy, jest ten weekend, zaraz będzie Liga Mistrzów, także grubo, grubo, no dzieje się tutaj. Bardep stworzył potwora, nawet się chyba nie spodziewał, że aż tak wielki to będzie ten potwór. Myślę, że tutaj te turnieje będą się pojawiały, także jeżeli chciałbyś sprawdzić swoje siły typerskie, no to możesz zajrzeć na naszego Discorda. Naprawdę szczerze tutaj polecam. Dobra, lecimy z konkursiwem. Dwie dyszki, dzisiaj się bawimy oczywiście na Betfanie, więc konkursiwo będzie również na Betfanie. No i co trzeba zrobić, żeby nie powalczyć? Łapa w górę tutaj jest konieczna. Subskrypcja tego kanału również tutaj jest konieczna. I w komentarzu trzeba wytypać dokładne wyniki minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy... Hmm, oczywiście, nie? Bayer Leverkusen a Bayern Monachium. Typujemy do godziny osiemnastej trzydzieści. Komentarze edytowane, dodane po tej godzinie, czy bez e-maila gracza na Betfanie, bo tam są e-maile, teraz macie ściągaweczkę, jak to najlepiej zrobić, nie biorą udziału w zabawie. Wczorajszy kupon. Tak się tutaj nachwaliłem tego Hamburga i tyle. <laughs> I, i nie weszło. <laughs> Kurde, była super przewaga, oni w, w, moment, w żadnym momencie meczu nawet nie prowadzili. Legia tam wymęczyła, no ale trzy punkty zdobyli, tak? Tak gdzieś tutaj się spodziewałem, że nawet jak wymęczą, to wygrają. Statystyki. I lecimy. Lecimy z dzisiejszym kuponem. Dzisiaj y, tak zwany treble w singlu, czyli będę zaglądał do y, betfanowego Bet Buildera. Oczywiście Bundesliga, Bayer Leverkusen z Bayernem Monachium, derby Bayernu. <laughs> Taki suchar, taki suchar. I wchodzę tutaj, tak jak mówiłem, do Bet Buildera i stawiam tutaj trzy overki.
E, prosta sprawa, czyli tak, powyżej dwa i pół gola. Jeśli chodzi o gole, ostatnio było dwa do dwóch w, pierwsz, w czwartej kolejce tego sezonu. No myślę, że teraz obie ekipy też są ofensywne. Cały czas zresztą. Ładnie tutaj gole strzelają. Bayern może troszkę yy, ma lekką zadyszkę ostatnio, ale i tak te bramki łupią. Także tutaj się nie boję o to. Yy, powyżej osiem i pół rzutów rożnych. Myślę, że oprócz brameczek zobaczymy tutaj sporo rożnych. Generalnie tutaj spodziewam się, że ten mecz będzie mocny pod każdym względem i dorzucam do tego powyżej trzy i pół kartki. Dzisiaj Betfan, bo na Betfanie jest troszkę większy kurs na tego trebelka właśnie niż chociażby w Superbecie, bo już to sprawdzałem też. Dodaję do kuponu. Jeśli chodzi o kartki, to dzisiejszym sędzią będzie Felix Zwayer. I Felix Zwayer sędziował już jedenaście meczów w pierwszej Bundeslidze. Pokazał czterdzieści pięć kartek, czyli wychodzi prawie cztery i pół żółtej kartki na mecz i pokrywał tę linię w jedyna, nie, w jedenastu, w pięciu na jedenaście meczów, czyli gdzieś tutaj jakieś czterdzieści parę procent. Niemniej wystarczy mi to. Wystarczy mi to, bo w pierwszym meczu były cztery kartki, a to była czwarta kolejka. Ten mecz, no jakby nie patrzeć, biorąc pod uwagę formę obu ekip, wiadomo, tu jeszcze kupa czasu do końca sezonu, ale no jest, jest to ultra ważny mecz. Nie chcę mówić tutaj, że może zaważać o mistrzostwie, ale będzie tutaj ultra ważny meczycho. Czyli tak, podsumowując, co najmniej trzy, co najmniej trzy gole, co najmniej dziewięć rzutów rożnych i co najmniej cztery kartki. Fajne jest kursiwo na to. No i ja to sobie dzisiaj zagram mocniej. Ja to sobie zagram mocniej za dwie stówki, bo wydaje mi się, że będzie to grube meczycho. Klikam zagraj. Postawione, ale oczywiście musicie tutaj pamiętać, że to jest tylko i wyłącznie moje przemyślenie, że ja to sobie zagram mocniej, to wiecie, mogę absolutnie nie mieć racji. Tymczasem życzę wam udanej soboty. O jedenastej wlatuje live na Obstawiamy z Łysolem. Bawcie się dobrze, widzimy się jutro rano. No i jutro duo. Ha, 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 siema.